Chciałem przedstawić Wam sytuację z życia wziętą, związaną z bankiem Alior Bank. Niekoniecznie tutaj chodzi o konkretny oddział banku, lecz o cały ten system bankowy. Mianowicie sprawa wygląda w ten sposób, że 3-4 lata temu moja żona miała otworzoną działalność gospodarczą, pod którą współpracowała z niemiecką firmą, wykonując roboty budowlane związane z wentylacją, czyli tam montaż wentylacji. Miała również do tej działalności otworzone konto w Alior Banku, konto firmowe. Działalność trwała jakiś tam okres czasu, rok załóżmy, na potrzeby tego filmu. Po tym czasie firma została zamknięta, wszystkie sprawy rozliczone, konto zostało zamknięte, jak i prywatne, tak i firmowe, również walutowe, bo takie istniało w tym banku. I po czasie, mianowicie tam po 2 latach zdaje się, gdy otworzyłem działalność gospodarczą na siebie, podjąłem współpracę z tą samą firmą niemiecką, z którą współpracowała moja żona. No i wszystko szło dobrze, aż do momentu, gdy firma ta niemiecka właśnie, wykonując przelew na opłatę mojej faktury, którą wystawiłem za usługi, które wykonałem, pomyliła konto i zamiast, bo to nie było na początku, ta współpraca już jest jakiś czas. Po prostu w systemie gdzieś tam bankowym, w swoim banku istniał jeszcze ten stary numer konta mojej żony pod tym samym nazwiskiem, notabene, tak więc łatwo było się pomylić i po prostu przelew został wykonany na stare konto mojej żony. Nieaktywne od około roku. Firma została zamknięta, konto zostało zamknięte, tak jak powtarzam. Zorientowaliśmy się po kilku dniach, po trzech, czterech dniach od wykonania przelewu, że coś jest nie tak. No i doszliśmy do właśnie takiej konkluzji, że przelew został wykonany na niewłaściwe konto. Moja małżonka zadzwoniła na infolinię firmy banku Alior Bank, informując nawet o zaistniałej sytuacji, że taki przelew niefortunnie został wykonany i co należy zrobić, aby te pieniądze wróciły do nadawcy. No, usłyszeliśmy wtedy od pani obsługującą tą infolinię, że Od 7 do 14 dni obligatoryjnie, to już jest bez naszej ingerencji, bo innej możliwości w ogóle nie ma. Te pieniądze wrócą do nadawcy, takie są procedury po prostu. No, ten termin też był trochę długi, no ale mówimy trudno, no trzeba poczekać. Po tych 14 dniach, gdy pieniądze nie wróciły do nadawcy, zadzwoniliśmy jeszcze raz na infolinię, a dokładnie zadzwoniła moja małżonka. I wtedy dowiedziała się, że te pieniądze nie wróciły do nadawcy. Mało tego, zostały zaksięgowane na koncie nieaktywnym, czyli bank aktywował konto mojej żonie bez jej wiedzy, bez jej podpisu, nawet nie informując, nie dostała ani maila, ani SMS-a, ani listu, nic. Po prostu zaksięgowali te pieniądze, wznowili te konto, mało tego, przewalutowali całą tą transzę, to jest, przelew był wykonany na kwotę 6634 euro dokładnie, a bank przewalutował to na złotówki po kursie 4,40, tam około 4,40, bo to teraz też nie jesteśmy w stanie. Kurs tego dnia jest około 4,80, czyli już 40 groszy jest straty na każdym euro, co daje kwotę, w przeliczeniu na złotówki to jest jakieś 500, to jest 2500 złotych. I co najśmieszniejsze, moja żona nie ma dostępu do tego konta, bo bank udzielił jej informacji, że konto jest nieaktywne. Hasła do logowania się do bankowości internetowej nie działają. Nie można się zalogować, karta bankomatowa nie działa. Ale to też nic nie znaczy, bo my nie możemy, znaczy tak, małżonka nie może tych pieniędzy tak jakby fizycznie i prawnie wypłacić, dlatego że raz, że nie ma do tego dostępu, to jest raz. Dwa, to nie są pieniądze przeznaczone tak jakby dla niej. Ona nie ma działalności, ona nie ma podstaw, aby taki przelew przyjąć, bo musiałaby odprowadzać podatek za to, a ona nie może odprowadzić podatku, bo ona nie ma firmy, firma jest zamknięta, konto było zamknięte, nagle weszły pieniądze, otworzyli jej konto bez zdania racji. No i gdybyśmy sami nie zaczęli drążyć i dociekać, gdzie te pieniądze się podziały, to nawet by bank nie poinformował, pobierając pewnie sobie opłatę co miesiąc za prowadzenie takiego rachunku. Podejrzewam. I teraz jest Taki kłopot, że już 3 razy z małymi dziećmi musieliśmy jechać gdzieś tam do Lublina. Akurat dzisiaj byliśmy w Lublinie na Placu Zamkowym w Alior Banku, w siedzibie banku. Rozmawialiśmy z panią dyrektor, ale najpierw z pracownicą, panną Anną, znaczy pani Anną, która jak Balcerowicz tłumaczyła nam, dlaczego nie może przelać tych pieniędzy, bo jakieś restrykcje są nałożone, trzeba czekać, aż te restrykcje zostaną zdjęte, dopiero ona będzie mogła coś tam zrobić, ale nas to nie interesuje, bo konsekwencją całego tego zdarzenia są dużo gorsze. A mianowicie te pieniądze to były zarobione pieniądze przez moją firmę. Ale to nie znaczy, że to są moje pieniądze tak w 100%, bo ja realizując kontrakt z firmą niemiecką, którą współpracuję bardzo, i to jest też istotne, bo nasza współpraca była nieskazitelna. Było bez żadnych, nie mieliśmy żadnych zatargów, żadnych konfliktów, wszystko było płynnie, wykonywaliśmy swoją pracę wzorowo i opłacane rachunki mieliśmy wzorowo. Współpraca była krystaliczna. Co teraz się zepsuło? A dlatego, że no tak jak mówię, ja poinformowałem firmę niemiecką, stronę niemiecką, że rzeczywiście pieniądze zostały, to znaczy, że bank określił się, że te pieniądze zostaną odbite od konta w przeciągu 14 dni maksymalnie roboczych i wrócą po prostu do nadawcy, czyli tam sprawa po prostu rozciągnie się o te 2 tygodnie, ale żadnych tam konsekwencji z tego tytułu nie będzie poza tym. No i nasza współpraca dalej kwitła, dalej przelewy otrzymywałem, wszystko było ok. Tylko że realizując to zlecenie dla niemieckiej firmy, ja mam podwykonawców swoich również, których muszę opłacić. Oni wykonują dla mnie pewne zlecenia, ja ich muszę opłacić. Tylko że ja nie jestem w stanie ich opłacić w tej chwili, bo firma niemiecka straciła do mnie zaufanie. Gdy po 14 dniach te pieniądze nie wróciły i co się okazało, że te pieniądze weszły na konto mojej żony, gdy twierdziłem, że ono jest zamknięte. Tak, ono jest zamknięte, tylko że ja teraz nie wytłumaczę tego, jak to się stało, że bank otworzył konto, bo to jest, wiecie, no, jakieś standardy europejskie każdy ma wpojone w głowie, a coś takiego się nie mieści po prostu w głowie, bo to jest, to zakrawa o PRL, to jest do filmu Barei by się nadawało na scenariusz, że bank sobie otworzył, wznowił konto, bo to nawet nie otworzył, wznowił konto żony, nie informując i te pieniądze sobie tam trzyma, nie chcąc oddać. A to też pewnie ma jakieś odzwierciedlenie w kreacji pieniądza, bo każdy, kto chce wiedzieć, wie, że bank, gdy wpłacamy do banku 100 zł, to oni mogą wydać kredyt na 1000. Czyli gdy oni przetrzymują moje 30 tysięcy, to są w stanie Zrealizować kredyt hipoteczny na 300 tysięcy, zakupując mieszkanie gdzieś tam w Lublinie czy okolicach. Tak czy siak, finalnie sprawa się rozbija o to, że firma niemiecka straciła do mnie zaufanie, bo ja twierdziłem, że konto jest zamknięte, a konto zostało otworzone bez naszej wiedzy. Pieniądze są przetrzymywane bez możliwości tak jakby operacji tymi pieniędzmi. W ogóle to my nie możemy tych pieniędzy ruszyć, a mianowicie moja żona nie może tych pieniędzy ruszyć, bo to nie są jej pieniądze, tylko ona nie ma działalności gospodarczej. Konto firmowe jest zamknięte, firma jest zamknięta. Weszły pieniądze nagle na jej konto firmowe. Przecież ona powinna od tego odprowadzić podatek. Jaki podatek ona ma odprowadzić, jak ona nie ma firmy w ogóle? A bank sugeruje, żeby te pieniądze sobie, że oni przeleją to na jakieś nasze prywatne konto, a my sobie tam odeślemy. Nie, tak nie można zrobić, bo to jest podżeganie do przestępstwa. Jednym słowem. Bank podżega nas do popełnienia przestępstwa finansowego. Jedyne rozwiązanie jest takie, że bank w końcu się zrehabilituje, odeśle pieniądze w takiej samej kwocie, jakiej weszły, w kwocie euro, zamknie te konto raz na zawsze i zapomnimy o sprawie. Ja jako realista i przede wszystkim pragmatyk jestem w stanie usunąć ten film po zakończeniu tej sprawy, jeżeli to rzeczywiście zakończy się w taki sposób, jaki zakończyć się powinno. Ja muszę wznowić relacje, muszę odbudować swoje straty wizerunkowe przede wszystkim teraz, wyjaśnić, jak to zaszło, bo takie coś to chyba tylko w Polsce w tej chwili, żeby bank sobie otworzył konto, nie informując w ogóle właściciela tego konta, a tak naprawdę ten właściciel jest abstrakcyjny, bo dostępu do tych pieniędzy nie ma. To jest, nie wiem, to jest film Barei, po prostu PRL, głęboki na dodatek. Tak więc jeszcze raz powtarzam, apeluję do tego banku, do Alior Banku, do całej siedziby głównej, do zarządcy, nie wiem, kto tam jest odpowiedzialny za to akurat, że te pieniądze zostały zamrożone. Nie można ich cofnąć, nie można ich wypłacić, nic z nimi zrobić nie można, tylko bank sobie z tego korzysta tak naprawdę. Także dziękuję.